No, dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Cudownie Was tutaj ponownie widzieć. Ja, jak widzieliście, poranek zaczęłam od mojego ulubionego śniadania, nikogo już to chyba nie dziwi. Owsiankę jem, słuchajcie, od lat codziennie, nigdy mi się to nie znudzi. Codziennie rano wstaję i nie mogę się doczekać śniadania, bo będzie to właśnie moja ukochana owsianka. Słuchajcie, zaczęłam dodawać ostatnio do owsianki płatki drożdżowe. Jakie to jest dobre, słuchajcie, spróbowałam tego pierwszy raz, jak byłam u mamy. Tak mi zasmakowało, to ma taki posmak orzechowo-serowy. I teraz tak, jak dodaję to do owsianki, to mi to daje taki orzechowy dodatkowy posmak, ale dodaję też na przykład do serka wiejskiego z awokado i pomidorami. Posypuję to właśnie płatkami drożdżowymi i to mi daje taki serowy posmak wtedy, no w ogóle obłęd. I słuchajcie, co więcej, jest to jakaś totalna bomba witaminowa. Zresztą poczekajcie, przeczytam Wam, co w takich płatkach drożdżowych możecie znaleźć, bo ja byłam po prostu w szoku. Dobra, słuchajcie, już Wam mówię, co znajdziecie w płatkach drożdżowych. To jakby co nie jest żadna reklama, to jest po prostu no coś, co jest mega zdrowe i mega pyszne, więc chcę Wam to polecić tak z czystego serca, ale nie zawiera to lokowania produktu, żeby nie było. Płatki drożdżowe są bogate w witaminy z grupy B, słuchajcie, szczególnie witaminę B12, cynk, kwas foliowy, bogate w błonnik i w białko. Słyszałam, że też często po nie sięgają weganie, właśnie przez to, że są bogate w białko, ale też chciałam Wam przeczytać z internetu, bo dużo więcej tam było wyjaśnione, jakie są właściwości zdrowotne i byłam w szoku, bo spróbowałam tego, tak jak Wam mówię, u mamy, tak mi to zasmakowało, a później okazało się, że to jest w ogóle jakaś bomba zdrowotna. Regulowanie poziomu cholesterolu we krwi, wspomaganie układu sercowo-naczyniowego, działanie przeciwwirusowe i antybakteryjne, więc domyślam się, że też po prostu wspiera układ odpornościowy, hamowanie oznak starzenia się skóry, wskazane. Leczenie trądziku, regulowanie snu, przeciwdziałanie chronicznemu zmęczeniu. Naprawdę tyle, co takie pyszności mają korzyści zdrowotnych. To jest niesamowite, mega Wam polecam płatki drożdżowe dodawać właśnie albo do owsianki, albo nawet posypywać sobie tym potrawy. Niektóre dziewczyny mi pisały, że sobie na przykład spaghetti posypują tymi płatkami i w ogóle wszystko sobie nimi posypują. Wcale im się nie dziwię, odkąd ich spróbowałam. Pamiętacie, jak w poprzednim vlogu mieliśmy iść do kina i na randkę, ostatecznie przebraliśmy się w dresy i chillowaliśmy w domu? Ta randka cały czas wisi w powietrzu i słuchajcie, dzisiaj idziemy do kina. Chyba. <laughs> Nie, no już na pewno. I mamy nawet już zabukowany film, bo oczywiście w zeszłym tygodniu mieliśmy iść na Mission Impossible, ale bilety były wyprzedane. Potem myśleliśmy, żeby pójść na ten film Oppenheimer, też były wyprzedane. Ostatecznie dzisiaj, słuchajcie, wybrałam krótszy film.
Również hit, pewnie już się domyślacie, o jakim filmie mówię. Nie było łatwo namówić Dana, ale ostatecznie go przekabaciłam. Idziemy na Barbie. Słuchajcie, wiecie, że ja lubię takie filmy, które mają w sobie przesłanie, więc zobaczymy, czy ja z tego filmu Barbie wyjdę z jakimś tam większym przesłaniem. Mam nadzieję, że tak, bo słyszałam, że to nie jest taki typowy film bajka dla dzieci o niczym, tylko że tam jest jakiś wątek i jakieś przesłanie, więc zobaczymy, dam Wam znać moją opinię o tym filmie. Natomiast słuchajcie, każdy w Anglii, nie wiem jak jest w Polsce niestety, ale w Anglii dziewczyny jak idą na Barbie, ubierają się na różowo. Wiecie, że ja w różowych ciuchach nie chodzę. Ja ogólnie lubię ubierać się klasycznie, nie lubię zbyt wielu kolorów u siebie. I stwierdziłam, że jeżeli mam się ubrać na różowo, no a już tym bardziej na wyjście czy do kina, no to kiedy jak nie teraz, kiedy idę na Barbie i kiedy każdy będzie na różowo. Świetnie. Dzisiaj, kochani, ubiorę się na różowo, specjalnie na film Barbie, wczuję się w klimat. Myślę, że to jest też fajna taka tematyka, żeby wyjść trochę ze swojej strefy komfortu ubioru i spróbować czegoś nowego, pokolorować troszeczkę ten świat, więc pokażę Wam, jakie mam propozycje moich barbiowych outfitów. Była też taka rolka na moim Instagramie, jeśli jeszcze jej nie widzieliście, tam też przebieram się za Barbie. Kochani, tak prezentuje się pierwszy outfit z bliska. Musicie przyznać, że kolor byłby idealny, no i sukienka jest po prostu przepiękna. Bardzo podoba mi się z czarnymi dodatkami i w takim wydaniu eleganckim, z tym, że do kina nie będzie to zbyt praktyczna opcja. Myślę, że sukienka tak, tylko może w bardziej sportowym wydaniu, więc zaraz pokombinuję, bo wiecie, nie mam też wielu rzeczy w kolorze różowym. Ta sukienka jest naprawdę świetna, ona jest z H&M-u. I tak, kochani, wygląda ten outfit z daleka. Bardzo fajnie prezentuje się to właśnie z taką elegancką torebką i szpilkami, ale myślę, że to może bardziej na taką tematyczną imprezę, gdzie się przebieracie na przykład za Barbie. A ja zaraz postaram się pokombinować z tą sukienką w wersji bardziej sportowej lub poszukam jeszcze innych pomysłów na stylizację, choć różowych rzeczy wiele nie ma. Słuchajcie, dodałam sneakersy do tej stylizacji i białą marynarkę. Podoba mi się to zestawienie, dlatego że marynarka kończy się, jak widzicie, na linii z sukienką, ale jeszcze mam jeden pomysł, który podejrzewam, że może wygrać. Coś chodzi mi po głowie, coś będę zaraz tworzyć sama. Kochani, kolejny outfit przyszedł mi do głowy, więc ja już muszę się powstrzymać, bo mi się te pomysły nie kończą, ale ostatecznie zostaję przy tej opcji. Po prostu zakładam garnitur. Będę Barbie w garniturze. Właśnie pod spodem mam tą różową sukienkę. I o tyle fajne jest to, że ona jest tak cieniutka, że zupełnie nie przeszkadza jako taki top bez ramionczek. No i zmieniłam też fryzurę, tak się zastanowiłam, jaką fryzurę nosiła Barbie. I tak stwierdziłam, że chyba sobie podpinała Wiecie co, ja to traktuję trochę jako taką przebierankę, coś innego, dlatego że na co dzień chodzę tak klasycznie ubrana, tak w swoim stylu, że fajnie czasami spróbować czegoś nowego i trochę się tym pobawić, więc dzisiaj troszeczkę się pobawiłam, no i pokażę Wam, jak to wygląda z daleka. Tak to wygląda z daleka, podwinęłam sobie tylko troszeczkę nogawki, żeby były trochę krótsze, tak mi się bardziej podobało, no i jest już teraz ultra wygodnie. Dzień dobry. Jak mogliście zobaczyć, wczoraj wybrałam się na film Barbie i chciałam się podzielić z Wami taką króciuteńką recenzją, po prostu moją opinią na temat tego filmu, bez zdradzania fabuły, żeby tutaj nikomu nie spoilerować, jeśli jeszcze nie widzieliście. Zacznijmy może od przesłania tego filmu, bo myślę, że to jest kluczowe. Film, który potencjalnie wydawałoby się będzie bajką dla dzieci, okazał się być świetnym filmem dla dorosłych z naprawdę głębokim przesłaniem. I to przesłanie naprawdę uważam jest warte obejrzenia tego filmu. Nazwałabym to taką słodko-gorzką prawdą, dlatego że czasami taka gorzka prawda jest po prostu przedstawiona w bardzo słodki, cukierkowy sposób, natomiast słowa, które są wypowiadane w trakcie tego filmu, naprawdę są trafione. Przede wszystkim myślę, przesłanie jest takie, żebyśmy my, kobiety, wierzyły w siebie i wierzyły w swoje możliwości, ale też wspierały siebie, zamiast wzajemnie mówić sobie, kto jaki powinien być. Powinnaś być taka, ale nie aż taka. Wmawianie sobie, jaki kto powinien być, zamiast po prostu pozwolić każdemu być jakim się chce, nie wtrącać się w to i po prostu wspierać się, skupiać się na sobie, wierzyć w siebie i osiągać, myślę, swoje cele, jakiekolwiek one by były, bez oceniania innych i bez obawy, że ktoś będzie oceniał nas. Ten film można odebrać na dwa sposoby. Albo ktoś z tego filmu coś wyciągnie dla siebie, albo już zna się te rzeczy, które są poruszane w tym filmie, już zna się te tematy, ale czasami usłyszeć je z takiego wielkiego, tak głośno, z wielkiego ekranu, to trafia w serce po prostu. Mimo że już coś wiemy, to czasami usłyszeć to jeszcze od kogoś innego, zwłaszcza właśnie na takim wielkim ekranie, wypowiedziane w taki sposób, jak jest to wypowiedziane w tym filmie, myślę, że to po prostu trafia, mimo że już coś wiemy. I tak było w moim przypadku. Może to nie było odkrywcze, to nie powiedziało mi niczego nowego, czego bym już nie wiedziała, ale usłyszeć to było naprawdę fajnie. Myślę, że wielu też kobietom ten film może przypomnieć Jak bardzo powinny wierzyć w siebie, bo myślę, że to jest bardzo popularny problem obecnie teraz, że kobiety gdzieś tam się zatracają i tracą tą wiarę w siebie, zapominają, kim są tak naprawdę. Myślę, że ten film ma swoje głębsze przesłanie i to jest w nim super, zwłaszcza że jest to wszystko przedstawione w takim cukierkowym otoczeniu, natomiast ta prawda i te słowa, które padają, często są bardzo gorzkie, więc tutaj jest świetny kontrast w tym filmie. To, co mi się na pewno podobało, no to oczywiście gra Ryan Gosling, Margot Robbie, przepiękna, rewelacja, naprawdę świetna gra aktorska. Nawet wiecie, ruchy takie dopasowane, naprawdę przerysowane często, ale to jest właśnie świetne w tym filmie. Margot Robbie po prostu jest obłędna. Rewelacyjna aktorka i przepiękna aktorka. Myślę, że idealnie sprawdziła się w tej roli. Ryan Gosling zresztą tak samo. Muzyka uważam świetnie dopasowana do scen. Jedyne takie, co mogę powiedzieć, to <laughs> słuchajcie, ja lubię filmy na faktach. Nie przepadam za filmami science fiction, chyba że jest to Harry Potter jesienią, tu robię wyjątek. Nie przepadam również za komediami. To, co ja najczęściej oglądam i to, co najbardziej lubię oglądać, to są filmy i dokumenty na faktach, prawdziwe historie, najczęściej horrory i thrillery. A poszłam na Barbie. <laughs> Czy jest to film w moim stylu? Absolutnie nie, dlatego że właśnie Wam opisałam, jaki jest mój ulubiony rodzaj filmów i absolutnie Barbie się w to nie wpisuje, natomiast uważam, że warto iść na ten film i doszukać się tego głębszego sensu, troszeczkę pomyśleć nad tym filmem, pokombinować, dlatego że coś, co może na pierwszy rzut oka wydawać się piękne i kolorowe i takie proste, może mieć gdzieś tam bardziej skomplikowane przesłanie w tle i tak myślę, że też z tym filmem jest, więc to mi się bardzo podobało. Myślę, że po prostu warto zobaczyć ten film i pomyśleć, jakie sami możemy wyciągnąć wnioski z tego filmu. Wiecie co, jest taka historia, teraz mi się to przypomniało, odnośnie właśnie lalek Barbie, że jak lalki Barbie robiły się takie popularne, to ja chyba byłam jedyną dziewczynką w przedszkolu, która lalek Barbie nie miała, bo moja rodzina była w jakiejś takiej zmowie między sobą, że nie będą mi kupować lalek Barbie, żeby właśnie nie zaburzyć mojej wizji patrzenia na przykład na samą siebie. I faktycznie teraz jak tak pomyślę, to ja zawsze bardzo wierzyłam w siebie, bo ja nawet jak byłam taka nieśmiała, to ja zawsze marzyłam bardzo odważnie i zawsze miałam takie odważne, wiecie, Podejście, że ja naprawdę będę tam, gdzie chcę być, no i zresztą jestem. <laughs> I wiecie co, zadzwonię do mojej mamy, zapytam, jak to było, czy oni faktycznie mi nie chcieli kupować tych lalek Barbie, bo chyba w ogóle moja mama była wezwana na rozmowę do przedszkola, czy coś takiego.
Halo?
No hej mama, słuchaj, a mi się przypomniało coś takiego odnośnie tych lalek Barbie.
No cześć. No.
Nie była taka historia, że ty byłaś wezwana do przedszkola, czy coś, bo mi nie chcieliście kupować lalek Barbie?
No.
Tak? A co to było?
Znaczy nie wezwana, tylko wyszła pani do mnie.
I co, bo o co to chodziło?
I chciała ze mną porozmawiać na osobności.
A w jakim to było kontekście? Bo wy nie chcieliście mi kupować tych lalek Barbie, żebym ja tam nie zaburzyła sobie jakiejś wizji siebie, tak?
Znaczy to ja tam nie chciałam za bardzo, bo ja wiedziałam, że bobasy są lepsze, nie? No i ona wychodzi i ona mówi, że dzisiaj dzieci tam rozmawialiśmy i ten, i tam, czy się dzieci lubią bawić i w ogóle, nie?
No.
I tam, wiesz, no to tam one mówią, że lalkę Barbie, nie?
Mhm.
Paulina, nie? I ty powiedziałeś, że nie masz lalki Barbie i wtedy wszyscy, ty nie masz lalki Barbie? I wiesz. I pani mówi, ona nie ma lalki Barbie?
Zaczęli się.
A ja mówię, no nie ma, nie? To czym ona się bawi, mówi pani. A ja mówię, no ma takie drewniane klocki i duplo ma i takie lalki bobaski.
Kreatywnie. No.
I takie lalki bobaski, nie?
<laughs> Lalki popatrz.
A ona, no i dobra, tam się jakoś skończyło, nie?
No.
I powiedziałam, że nie uważam, że to coś dobrego ta lalka, nie? No i ta pani potem, znaczy nie, no dzieci słyszały i potem jak zaprosiłam dzieci na twoje urodziny, to pojawiły się takie z kiosku lalki Barbie, nie?
No. Wszyscy mi kupili lalkę Barbie wtedy.
A pierwszy przyjechał dziadek z babcią, ale takim się przykro zrobiło, że tobie musiało być przykro, że wszystkie dzieci mają, a ty nie masz, że przyjechali z taką prawdziwą Barbie.
No. <laughs> Bo... O! <laughs> Ale bo pewnie wiesz...
Ja mówię, nie, no po prostu szok, a potem jakieś takie z kiosku, co im nogi wypadały i ręce podostawałaś, żeby ci nie było smutno.
I poszło cała twoja <laughs> ciężka praca.
Jezu.
Chodzę właśnie po domu i w każdy kontakt wkładam taką wtyczkę przeciw owadom. Każdy, kto mnie zna osobiście, wie, że mam pewną fobię. Jest to fobia arachnofobia. Nie jestem w stanie nawet powiedzieć tego słowa, bo już mi tutaj dosłownie drgawki i dreszcze. Powiem to raz i będę nazywała je te, których imienia nie można wypowiadać.
Bardzo boję się pająków. <laughs> Nie mogę nawet tego wypowiadać. Słuchajcie, to jest po prostu arachnofobia. Ja trzęsę się, krzyczę, uciekam. Dan zawsze po prostu jakoś przychodzi ze szklanką i wypuszcza je na zewnątrz, bo ja nie jestem w stanie nawet podejść blisko. No po prostu dostaję jakiejś absolutnej paniki. Nie wiem, skąd to się wzięło. Miałam to od zawsze, ale jak mieszkałam w Polsce, to tam nie było tak dużo tych, których imienia nie można <laughs> wypowiadać. Jakby to była sytuacja kilka razy w roku, na przykład tak, że musiałam zawołać mamę, tak, czy poprosić kogoś o pomoc. Natomiast w Anglii jest sezon na te, których imienia nie można wypowiadać. Ja o tym nie wiedziałam, dopóki nie przeprowadziłam się do Anglii i potem dziewczyny, które też mieszkają w Anglii, powiedziały mi o tym, że jest właśnie ten sezon, gdzie jest ich cała masa. I uwierzcie mi, jest ich cała masa. Naprawdę jest taki sezon w roku, gdzie ja praktycznie codziennie mogę je widzieć i one są ogromne, naprawdę są ogromne. Dan ma ręce pełne roboty, bo po prostu nawet jak siedzimy, on już wie, że to jest fobia, on wie, jak ja reaguję i on jakby nie ma czegoś takiego, że narzeka, że o matko, znowu muszę gdzieś go tam wypuścić i złapać i wypuścić, no nie, z tego domu. Bo on wie, jak ja po prostu panikuję. Masakra to jest jakaś. No tak więc wszędzie teraz chodzę, wkładam te wtyczki, żeby uniknąć mojej paniki i podobno to wytwarza jakiś taki dźwięk, którego człowiek nie słyszy, natomiast one to słyszą i nie podchodzą blisko. Podobno taka jedna wtyczka na jedno pomieszczenie powinna wystarczyć, więc będę musiała je po prostu wetknąć wszędzie. Może nie wygląda to za pięknie, ale wygląda to na pewno piękniej niż ten, którego imienia wypowiadać nie wolno na ścianie. <laughs> Tak więc tyle z mojej opowieści, kochani. Idziemy dalej, zobaczymy, co się będzie działo w tym vlogu. Ostatnio ktoś napisał, że moje vlogi to są te vlogi <laughs> all inclusive, czyli dostajesz wszystkiego po trochu, co będzie, to będzie i trochę w tym jest prawdy, bo ja sama często nagrywając vloga, ja nie mam czegoś, że ja planuję jakieś, nie wiem, atrakcje dla Was na vlogu. Ja po prostu nagrywam często to, co robię, kiedy po prostu chcę. I tak wychodzą moje vlogi, więc to nie jest jakiś wielki plan i scenariusz za tymi vlogami. Tu nie ma żadnego <laughs> scenariusza, jak często widzicie, tutaj się dzieje akcja nieplanowanie. Nigdy nie wiem, co tak naprawdę będzie w danym vlogu. Aha, no i tutaj słuchajcie, to są te wtyczki, to jak chcecie, to sobie zastopujcie, zapiszcie tą nazwę. Podobno działają, no ja jeszcze to sprawdzę oczywiście, ale mama Dana mówiła, że działa. Zapomniałam Wam pokazać, jakie piękne kwiaty ostatnio kupiłam do domu i zobaczcie, jak pięknie się rozłożyły. Ja uwielbiam ostatnio te kremowe róże i bardzo pasują nam do wnętrza.
Kupiłam je sama, mimo że Dan kupuje mi kwiaty, to nie znaczy, że ja sobie sama też nie mogę kupić kwiatów, żeby mi oko cieszyły. Tak z okazji, bez okazji, ode mnie, dla mnie, więc dziewczyny, jak podobają Wam się jakieś kwiaty, jak będziecie w jakimś sklepie, nawet na zakupach spożywczych i podobają Wam się jakieś bukieciki, to bierzcie sobie do domu. Kochani, dzisiaj mamy przerwę od naszych pudełkowych posiłków i mamy w menu burgery. Zobaczcie, tutaj podpiekliśmy bułeczki, tutaj jest <laughs> ser, który nie jest zdrowy, ale do tego dania się nadaje. Będą frytki i frytki są z taką przyprawą, bardzo Wam ją polecam. Kupiliśmy ją w Tesco. I do burgerów mamy 3 sosy do wyboru. Oczywiście klasycznie musztarda i takie dwa sosy z Nando's. Nando's to jest taka sieciówka tutaj w Anglii, rewelacyjna, przepyszna, uwielbiam. No i to są właśnie sosy, które oni też tam serwują. Ja uwielbiam ten peri peri majonezowy i ten sweet chili jam też jest pyszny, bo jest troszeczkę ostry, ale tak wiecie, znośnie i do tego ma fajną słodycz, która się przebija. Więc pokażę Wam już, jak będzie efekt po. Kochani, to już wszystko w tym vlogu. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i że miło spędziliście razem ze mną czas. Jeżeli tak, to zatrzymajcie na chwilę ten film i zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Subskrypcja totalnie nic nie kosztuje, tak samo jak nie wysyła Wam żadnego spamu. Jedyne co robi, to wysyła Wam powiadomienie o tym, że ja dodałam nowy film, dzięki czemu nic Was nie ominie. Tym samym też wspieracie mój kanał. Pamiętajcie, że każda subskrypcja przybliża mnie do 50 tysięcy subskrybentów, dzięki czemu mój kanał będzie rósł, więc każdy nowy subskrybent, czyli na przykład Ty, jest na wagę złota. Ja Wam życzę, kochani, przepięknego dnia albo i przepięknego tygodnia, dlaczego by nie? Życzę Wam przepięknego tygodnia i widzimy się już w kolejnym tygodniu w nowym vlogu na moim kanale. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i do zobaczenia. Pa!